Cześć, na pewno słyszeliście o najnowszej inicjatywie arcykapłana praworządności, człowieka, któremu Donald Tusk powierzył misję przywracania ładu konstytucyjnego w Polsce, czyli o inicjatywie upolitycznionego sędziego Waldemara Żurka, która w tej chwili pełni funkcję ministra sprawiedliwości. Jest to jego misja życiowa. Otóż ten arcykapłan praworządności postanowił zmienić ustawę rozporządzeniem. Tak to wygląda właśnie przywracanie praworządności w świecie Donalda Tuska. Zresztą rozporządzenie to i tak jest już coś, bo do tej pory prawo zmieniało się albo konferencjami
To będzie zgodnie z prawem, tak jak my je rozumiemy.
Donalda Tuska, albo na przykład jego wpisami na X-ie. Zacznijmy od tego, o co tak naprawdę chodzi. Otóż w czasach Prawa i Sprawiedliwości została wprowadzona ustawa, która zakłada, <clears throat> że składy sędziowskie wybierane są w drodze losowania, który te składy sędziowskie wybierał, po to, żeby nikt nie miał zarzutów co do obiektywizmu sędziów, co do doboru sędziów, co do obiektywizmu, jeśli chodzi o wyrok, który będzie wydawany. Waldemar Żurek zmienił te przepisy, oczywiście nie ustawę, tylko rozporządzenie, no bo ustawy zmienić nie może. Przypuszcza, że pan prezydent Karol Nawrocki by taką ustawę zawetował, ale nawet nie podjął takiej próby, żeby ta ustawa została zmieniona. I o co chodzi w tym rozporządzeniu? W tym rozporządzeniu chodzi o to, że rezygnuje się z opcji trzech sędziów wybieranych w drodze losowania, a dwóch z tego składu trzyosobowego, dwóch sędziów będzie wskazywał prezes sądu, a jeden z nich, referent, będzie wybierany w dalszym ciągu w drodze losowania. I o co w tym jeszcze dodatkowo wszystkim chodzi? Otóż Waldemar Żurek całkiem do niedawno zwolnił zdecydowaną większość prezesów sądów, pomijając opinię kolegiów, pomijając opinię KRS-u, czyli też po raz kolejny złamał prawo i powsadzał tam albo powsadza w najbliższej przyszłości swoich zaufanych ludzi, w zdecydowanej większości zrzeszonych w Stowarzyszeniu Justitia. Więc o co chodzi? No, Waldemar Żurek twierdzi, że chodzi o to, żeby było szybciej, żeby było sprawniej i on w ten sposób przywraca praworządność.
Więc ja mam świadomość, że każda decyzja, każda zmiana przepisów, którą będę wprowadzał, będzie kontestowana i będzie próbowało się wykorzystać to do dyskredytowania moich działań, mojej osoby. Ale ja będę konsekwentny w tym, co robię i tak naprawdę mam argumenty, mam wsparcie prawników, nie mam wątpliwości co do tego, że to rozwiązanie będzie dobre dla obywatela. Oczywiście.
A o co może chodzić w rzeczywistości? Zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób wyglądają wszystkie ostatnie sprawy, w których działacze Platformy Obywatelskiej, politycy Platformy Obywatelskiej byli bądź obecni, podostawali zarzuty. Ta słynna trójka złotych dzieci Platformy Obywatelskiej, czyli Tomasz Grodzki, który był podejrzewany o przyjmowanie wielu, wielu łapówek w czasach, kiedy pracował w szpitalu. Sławomir Nowak, który dostał zarzuty tego, że przyjmował wielomilionowe łapówki. No i trzeci, Roman Giertych, słynna pralnia Romana, wszyscy znają szczegóły tej sprawy. I co łączy wszystkie te trzy sprawy? Został im ukręcony łeb. Te sprawy nie toczą się, zostały umorzone, a w przypadku Sławomira Nowaka doszło do takiej dziwnego zbiegu okoliczności, że wszyscy grali w jednej drużynie, czyli prokuratura, obrona i sąd, i zarzuty w tak zwanym wątku krajowym zostały wycofane. Ale jest jeden jegomość, który też jest działaczem Platformy Obywatelskiej, który jest senatorem Platformy Obywatelskiej i który był ministrem w rządzie Platformy Obywatelskiej i on również został oskarżony o przyjęcie łapówek. Tylko z nim jest trochę większy problem, bo w pierwszej instancji został skazany na bezwzględne więzienie. Działacze Platformy Obywatelskiej, Waldemar Żurek, Donald Tusk i wszyscy ci piewcy praworządności mają mały problem, no bo o ile w sprawie Nowaka, Grodzkiego i innych spraw, w sprawie Giertycha tą sprawę można było wycofać, nie doprowadzając jej do etapu sądowego, no to tutaj już mamy wyrok. I właśnie z pomocną dłonią przyszedł pan minister sędzia Waldemar Żurek ze swoim rozporządzeniem, którym to, jeszcze raz to podkreślę, nielegalnie zmienił przepisy ustawy. Otóż zmiany w doborze tej trójki sędziowskiej dotyczą właśnie spraw w sądach apelacyjnych. A do apelacji oczywiście dojdzie, bo pan senator Gawłowski jak najbardziej od swojego wyroku się odwołał. I teraz dlatego my tą całą ustawę, rozporządzenie, które wprowadził Żurek, nazywamy Lex Gawłowski, no bo to jest jawne przygotowanie gruntu pod sprawę w sądzie apelacyjnym senatora Gawłowskiego. W tej chwili dwóch z trzech sędziów będzie mógł wskazać prezes wskazany wcześniej przez Waldemara Żurka. I wspomnijcie moje słowa, że w apelacji okaże się, że pan senator Gawłowski jest całkowicie niewinny, a zarzuty zostaną z niego zdjęte. Ale oczywiście rozporządzenie ma również drugie dno, że Waldemar Żurek będzie przygotowywał zarzuty wobec polityków Prawa i Sprawiedliwości, żeby nikt tutaj nie sypał piachu w tryby. Trzeba sądy odpowiednio przygotować, trzeba dobrać odpowiednie składy sędziowskie, tak żeby przez przypadek nie wydarzyła się jakaś przykra dla Donalda Tuska niespodzianka i okazałoby się, że dowody zgromadzone przeciwko politykom Prawa i Sprawiedliwości w tych politycznych procesach nie mają uzasadnienia. Nie, tam będą sędziowie właściwi, sędziowie najprawdopodobniej z Iustitii, sędziowie, którzy znają się z Waldemarem Żurkiem i sędziowie, którzy podzielają światopogląd Waldemara Żurka. Zresztą sam Waldemar Żurek całkiem niedawno w wywiadzie po powołaniu na stanowisko ministra sprawiedliwości mówił, że to jest gra o jego życie, że on ma świadomość tego, że jak Platforma Obywatelska straci władzę, to jemu żadne immunitety nie pomogą.
Najtrudniejsza decyzja w moim życiu i nie ukrywam tego.
I rzeczywiście bardzo byłem związany z tą moją misją w sądach. Ostatnio nawet obchodziłem jubileusz 30 lat pracy, więc uświadomiłem sobie, jak długo tam pracuję. I rzeczywiście palę za sobą mosty, czy jak powiedział premier, okręty zostały spalone. Ale uświadomiłem sobie kilka rzeczy. Oczywiście to nie jest tak, że sędzia Żurek jest niezastąpiony i on może zmienić rzeczywistość. Natomiast w sytuacji, gdy ponownie politycy, którzy chcieliby wprowadzić państwo autorytarne, dojdą do władzy, to na nic moje immunitety.
Zresztą słuchajcie, Waldemar Żurek, doskonale o tym wiecie, kto to jest. To jest człowiek, który pozwał własną córkę o alimenty. To jest człowiek, który pozwał państwo polskie o odszkodowanie, bo zgrzytał zębami. Tak, on to tak uzasadnił. Zgrzytał zębami, bo rozpaczał nad stanem polskiej praworządności w czasach Prawa i Sprawiedliwości i uznał, że należy mu się odszkodowanie za uszkodzone zęby. I mało tego, to jest człowiek jedyny chyba na całym świecie, który uznał, że maszyna czyszcząca, która na niego wpadła, to było efektem jakiegoś wielkiego spisku wymierzonego w jego osobę i że to był niemal zamach na jego życie. Słuchajcie, tak wygląda praworządność w uśmiechniętej Polsce Donalda Tuska, Waldemara Żurka, Romana Giertycha i całej tej bandy osób, które od pierwszego dnia swoich rządów łamią prawo. Teraz mamy taką kulminację tego wszystkiego. Cieszy bardzo zdecydowana, mocna reakcja pana prezydenta Karola Nawrockiego. Cieszy mocne oświadczenie szefa kancelarii prezydenta pana Zbigniewa Boguckiego. A jak się to wszystko skończy, no to zobaczymy. Ja przypuszczam, że Waldemar Żurek jest na takim piątym biegu w tej chwili, no bo on musi z całych sił udowodnić, że jest bardziej hardy i twardy od Adama Bodnara, który też przecież był liderem, jeśli chodzi o łamanie prawa. Więc no, czekają nas ciekawe czasy, ale jednocześnie smutne czasy, no bo tutaj tak naprawdę chodzi o przestrzeganie prawa i o to, żeby władza, która prawo stanowi, również tego prawa przestrzegała. A niestety w czasach rządów Donalda Tuska, w czasach rządów Platformy Obywatelskiej nie możemy na to liczyć.